Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób odczytać licznik na urządzeniu Brother L8850 CDW. Aby odczytać licznik w urządzeniu Brother L8850 CDW, należy na ekranie dotykowym odnaleźć przycisk z narzędziami. Wciskamy go. Pokazuje nam się przycisk ustawienia, który należy wcisnąć. Następnie odszukujemy przycisk o nazwie Informacje o urządzeniu. Odszukujemy napis licznik stron, licznik stron wszystko i tu mamy podane ilość stron kolorowych, ilość stron czarno-białych. Możemy też wydrukować raport z licznikami na tym urządzeniu. Wciskamy po kolei ikonkę z narzędziami, ikonkę ustawienia. Następnie odszukujemy z listy rozwijanej informację druk raportów. Wciskamy. Kolejnym krokiem jest odnalezienie ustawień drukarki i OK. Raport ustawień drukarki składa się z dwóch stron. Na drugiej stronie, może na górnej części, odnajdujemy numer fabryczny urządzenia, a po środku informacje o ilościach wydruków. Wszystkie strony, strony kolorowe, strony monochromatyczne. Dziękuję.